Hej, tu Monika z Health Trinity. Dzisiaj właściwie taki film na zamówienie, które dostaliśmy od części naszych subskrybentów, mianowicie co zrobić, jak tutaj po bokach szyi czujemy dosłownie takie lejce, takie mega duże napięcie, przy czym jakieś szumy uszne, problemy z widzeniem, słyszymy, że krew nam krąży naokoło głowy. Prawdopodobnie przyczyną będą napięte mosy, czyli mięśnie mostkowo-sutkowo-obojczykowe. Tutaj jak odegniemy szyję, to idzie nam coś takiego twardego. Tak czy inaczej, anatomii na tyle, co z tym zrobić? Pierwsze, co możemy zrobić, oczywiście jeżeli nie mamy jakichś problemów z przepływem krwi, z jakąś miażdżycą, zakrzepicą, to jest automasaż. I teraz tak, automasażu nie robimy od razu po obu stronach, żeby sobie nie zatamować przepływu krwi do mózgu, tylko zajmujemy się najpierw jedną stroną, potem drugą. Bierzemy sobie kciuk ręki przeciwnej do mosa, który chcemy rozluźnić. Kciuk sobie wkładamy tutaj, znajdujemy sobie tego mosa, o jest. Z jednej strony znajduje się nam kciuk, z drugiej strony reszta palców. I go sobie rozmasowujemy. Widzicie, ja swobodnie mówię, nic się nie dzieje, bo nie możemy robić też tego tak, żebyśmy się zaczęli dusić. Idąc gdzieś tutaj sobie od dołu, od obojczyka, idziemy sobie coraz dalej, odkształcamy sobie go tak jak plastelinę w różne strony, tam wszystko ma być luźne. Najpierw sobie idziemy jedną stroną, potem sobie opracowujemy drugą stronę i tak dopóki nam się nie rozluźni. To jest pierwszy sposób. Jeżeli dotykanie siebie za bardzo Was nie bawi, możemy sobie iść w inną stronę. Mianowicie tym razem będziemy sobie pracować na ruchach skrętnych. Siadamy sobie, ściągamy sobie łopatki do siebie i w momencie, kiedy mamy ściągnięte łopatki, autoelongacja, okręcamy głowę raz w jedną stronę, raz w drugą. Patrzymy, żeby oczy, gałki oczne szły nam za tym ruchem. Czyli patrzymy się jak najbardziej oczami raz w jedną, raz w drugą stronę. I to jest ten drugi sposób. Natomiast trzeci jest odrobinę ciekawy, mianowicie łączymy sobie dwa ruchy. Ziewanie, które dobrze znamy z życia codziennego, z piranią. Jak to wygląda? Pierwsze co, rozluźniamy sobie wszystkie mięśnie, które nam lecą naokoło ust, mięśnie okrężne ust, właśnie tym ruchem ziewaniem. Czyli robimy sobie, jeżeli nawet nie ziewamy w sposób fizyczny, to robimy sobie ruch do niego mega zbliżony, coś takiego. Tu już nam się wszystko rozluźnia i po ruchu ziewnięcia robimy piranię.
Wyciągamy sobie jak najbardziej dolną część ust, wyciągamy sobie brodę, tu żebyśmy czuli napięcie. I znowu ziewamy i robimy piranię. Ziewamy i robimy piranię. Dziwnie wygląda, ale jest naprawdę skuteczne. Po kilku takich razach poczujecie, jak się fajnie Wam tutaj wszystko rozluźnia. Jakkolwiek tutaj należałoby również wspomnieć o tym, że ziewanie ma swoją drugą ciemną stronę. Mianowicie, jeżeli zbyt często ziewamy, to może nam to prowadzić do hiperwentylacji. A sama hiperwentylacja przyczynia się z kolei do jakichś tam stanów lękowych, nawet stanów depresyjnych, a tego oczywiście nie chcemy. Więc co zrobić, żeby przywrócić równowagę, homeostazę organizmowi po tej sesji pirania ziewania? No ja bym się na pewno położyła wtedy na podłodze i pooddychała przeponowo z wydłużoną fazą wydechu. Więc jak to wygląda? Kładziemy się na podłodze, autoelongacja, przepona równoległa do miednicy, wtedy dużo lepiej nam ten oddech będzie wychodził. Kładziemy sobie ręce na dolnych żebrach i robimy wdech. Ręce rozchodzą się na boki, żebra nam się rozchodzą na boki. Ten wdech powinien trwać 6, 7 powiedzmy sekund. Następnie po wdechu robimy wydech. Żebra nam się schodzą, tak? Rozchodziły się, teraz nam się schodzą, chowają się nam do środka. Ta faza wydechu też powinna być wydłużona. 6, 7 do 10 sekund, na co musimy na pewno zwrócić uwagę, ano na to, że nie wypychamy tego powietrza, nie spinamy jakoś tam specjalnie brzucha czy mięśni innych oddechowych, żeby wypchnąć nam to powietrze. Ono nam powinno swobodnie sobie wypływać do góry przez nos, bo i wdech, i wydech powinniśmy wykonywać nosem. I następnie jak całe powietrze nam z tych płuc sobie już powolutku wyjdzie, to wtedy zatrzymujemy się na tej fazie, na fazie bezdechu i nie oddychając jeszcze staramy się wytrzymać 4, 5, 6, 7 sekund, ile nam się da. Oczywiście może pojawić się takie niekomfortowe uczucie, że się dusimy. No, musimy wziąć to na rozum. Wiadomo, że nie trzymamy tego aż do takiego momentu, że brakuje nam powietrza, jakbyśmy się topili, ale postarajmy się, jeżeli za pierwszym razem utrzymamy 3 sekundy na tym bezdechu, to może następnym razem uda nam się 4, 5. Przyzwyczajajmy ciało stopniowo, a na pewno ono nam się odwdzięczy. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, że uznaliście, że był użyteczny i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!